Witam Was serdecznie, czas na obiad. Obiady w tej diecie, którą Wam zaproponowałem, no niestety są pozbawione po pierwsze wszelkich dodatków typu ziemniaki, frytki, ryż i tak dalej. No i także surówek, przynajmniej w pierwszej fazie, później to się trochę zmienia, ale to wszystko będziemy robili na bieżąco. No więc cóż, dzisiaj postanowiłem przygotować pierś z kurczaka w sosie jogurtowym, czyli będziemy potrzebowali, jeżeli robicie dla jednej osoby, to oczywiście połówkę piersi z kurczaka, jogurt grecki, pamiętajcie, żeby to był light jogurt, jogurt grecki light, papryka słodka, przyprawa do kurczaka, sól i dwa ząbki czosnku. No i tak naprawdę za chwil kilka będziemy mieli przygotowaną pyszną potrawę z kurczaka. Znaczy ona będzie przygotowana za chwil kilka, natomiast zjecie ją dopiero za, myślę, jakieś 4-5 godzin. Dlatego dobrze przygotować to sobie rano. Dlaczego? Ponieważ tutaj w tej miseczce przygotujemy sobie marynatę z jogurtu, z przypraw, w którą zanurzymy kurczaka. On dobrze by sobie tam ze 2-3 godziny przynajmniej w tej marynacie poleżał. No a później będziemy go piekli w piekarniku około 40 minut do godziny, więc tak jak mówię, najlepiej przygotować sobie kurczaka w marynacie rano, a później tak godzinę przed obiadkiem wrzucić sobie go spokojnie do piekarnika. Bierzemy się do roboty. Od przygotowania marynaty, czyli czosnek będziemy musieli posiekać. Najpierw ciach, ciach, ciach. To jest taka podstawa. Musimy ten czosnek obrać. Nie wiem, jak wy to robicie. Pamiętajcie, bo często na przykład dostaję od was maile, że coś tam źle robię, tak? Ale to, że ja coś niby źle robię, to nie wynika z tego, że nie wiem, chcę iść wbrew modzie, chociaż nieraz tak bywa, i wbrew jakimś tam zasadom pewnym logiki, nie tylko kulinarnej. Natomiast nieraz wynika to z tego, że po prostu tak zostałem nauczony i że wy na przykład zostaliście nauczeni inaczej obierać, nie wiem, cebulę, czosnek, siekać czy co innego robić. To nie znaczy, że wszyscy zostali nauczeni tak samo i nie mówcie na przykład mi, znaczy ja akurat tego tak, znaczy biorę to do siebie, jak na przykład mi piszecie, że mam tępe noże, to jak widzicie sobie kupiłem nowe, więc teraz nie będą tępe. Natomiast jeżeli komuś kiedyś tam mówicie, że coś źle robi, to miejcie pod uwagę też, weźcie pod uwagę to, że ten ktoś robi coś na przykład źle, dlatego, że tak został nauczony i albo dla was to może być źle, a dla niego na przykład jest to dobrze, tak? Bo tak go nauczyli, tak robi od lat, tak robi jego babcia, mama, dziadek i tak dalej, i tak dalej, i dlatego on to tak robi. Albo po prostu pokażcie mu, stary, a może zrób to tak, można to zrobić to w ten sposób. No i może akurat wasz sposób okaże się lepszy, a być może ta osoba też na przykład udaje się przekonać was do tego, że jednak jej sposób robienia czegoś tam jest lepszy od waszego. I wtedy będziecie musieli zwrócić honor i powiedzieć, no stary, masz rację, po twojemu jest to dużo lepiej.
Więc tak nie do końca się rozpisujcie nieraz mi, że coś tam źle robię, że złego jogurtu dodałem, że czegoś tam za dużo, bo ja to robię tak, żeby to przede wszystkim smakowało mi, plus osobom, które na przykład daną potrawę spożywają, tak, ze mną, a nie komuś na przykład, kto lubi super ostre jedzenie, to wiadomo, że jak nie dodam ostrych papryczek do czegoś, to mu to nie będzie smakowało, tak? A ktoś natomiast lubi bardzo lekkie jedzenie, delikatne czy słodkie na przykład, a ja nawalę papryczek nie wiadomo ile, no to też wiadomo, że ten ktoś powie, stary, to jest niedobre, to jest złe to, co robisz. Mi to nie smakuje, tak? Dobra, czyli mamy tak. Trochę to, powiem wam, zrobiłem tak jak trzeba, to muszę jakoś sobie z tym poradzić. Znaczy w sensie tym, że tutaj zostawiłem sobie tę resztkę czosnku z obrania go. No dobra, czyli tak. Czosnek sobie wrzuciliśmy. Teraz wrzucimy sobie nasz jogurcik. Łyżeczka, łyżeczka, łyżeczka. Łyżeczka, łyżeczka, łyżeczka. Wrzucamy jogurt. Pamiętajcie, że na tej diecie, jeżeli nawet bierzecie jakiś jogurt, to starajcie się przynajmniej, żeby to był jogurt light. Sól. Przyprawa do kurczaka, to tak naprawdę macie duży wybór na rynku różnych przypraw do kurczaka. Którą tam sobie zechcecie, tą sobie wybierzcie. Może jeszcze trochę. Ciach. Do tego papryka słodka. Ktoś lubi ostrzejszy smak, to oczywiście nic nie stoi naprzeciwko, żeby dodał tej papryki ostrej. Teraz to wszystko sobie mieszamy elegancko, żeby uzyskać jednolitą masę. No i za chwilę rozbijemy sobie kurczaka, żeby się zrobił z tego taki kotlet a la schabowy i wrzucimy go tu do marynaty, tak jak mówiłem, na jakieś 2-3 godziny. No i tak naprawdę za te 2-3 godziny się spotkamy ponownie, żeby zobaczyć, jak wygląda nasz kurczaczek po marynowaniu i wrzucimy go wtedy do piekarnika. Więc wracamy za chwilę. Znaczy za chwilę. Wracamy za chwilę, żeby rozbić kurczaka, a później dopiero wrócimy za 3 godziny. No ale do zobaczenia za chwilę, tak jak powiedziałem. Rozbijamy tego naszego kurczaczka, tak jak mówiłem, żeby on był taki ala schabowy się z niego zrobił kotlet. Czyli taki kotlet, który rozbijacie sobie przed tym, jak umieszczacie go w panierce. Oczywiście pierś z kurczaka kupujecie w sklepie, najpierw obmyjcie wodą, pamiętajcie o tym, to dosyć istotne. Niektórzy jeszcze na przykład wtedy trochę przyprawiają solą, ja akurat nie solę tego, ponieważ ta marynata będzie i tak doprawiona solą, więc już nie potrzebuję jej solić. Teraz odkroimy sobie Te takie resztki, jak macie kota, to polecam serdecznie, koty uwielbiają wszelkie takie resztki z kurczaka, tylko oczywiście nie przyprawiajcie tego oczywiście, jak dajecie kotu, bo nie wiem, czy kot na przykład uwielbiałby kurczaka z papryką. Dobra, mamy wszelki tłuszczyk, nie tłuszczyk odklejony. Teraz wrzucamy to do marynaty. No i co? I przykrywamy tego naszego kurczaczka tą marynatą. Będziemy go wsadzali do lodówki, więc dobrze by było, żebyście mieli takie naczynie, które można przykryć. Ja akurat to mogę przykryć, żeby ten zapach ze środka się nie wydobywał, ponieważ no, wrzuciliśmy tu dwa ząbki czosnku, będzie to gdzieś dosyć aromatyczny zapach, więc jeżeli nie chcecie, żeby cała lodówka Wam pachniała czosnkiem, no to dobrze jest to przykryć jakąś przykrywką. Można to jeszcze wtedy na przykład folią aluminiową owinąć, żeby mieć pewność, że raczej się nic stąd nie wydostanie. Kurczaka mamy już, jak widzicie, w marynacie. Teraz wystarczy go wrzucić do lodówki na 2-3 godziny. No i cóż, i spotykamy się za te 3 godziny, żeby go już wrzucić do piekarnika. 3 godziny, czyli czas wyciągać naszego kurczaczka z marynaty. Wyciągamy go na folię aluminiową. Ciach. Piekarniczek rozgrzewamy do 180 stopni. Zawijamy go ładnie. No i wrzucamy do tego piekarnika na jakieś 40 minut. Tak jak mówiłem, temperatura 180 stopni. No i cóż, niech się nam robi ten smaczny kurczaczek. No i cóż, to jak na razie tyle. Powiem Wam jeszcze moją tajemnicę teraz podczas tego, jak ten kurczak będzie w piekarniku się nam ładnie robił, żeby mieć z niego obiadek. My przez ten czas przyrządzimy kolację. Wracamy w takim razie na kolację.